Moi drodzy, krótka recenzja, nie wiem, co wyjdzie z tego filmu, bo niestety pogoda nam nie sprzyja. Zimno wieje, ale co chciałem wam powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, że stałem się ostatnim posiadaczem samochodu Astra 1.4 Turbo, Astra J, rocznik 2014. Co powiedzieć o tym samochodzie? Fajny bardzo egzemplarz. Kupiony od mojego kolegi Szymona, którego serdecznie pozdrawiam. A jest to rocznik 2014. Samochód ma przejechane 196 tysięcy kilometrów. Z plusów to ma fabryczny gaz. Silnik 1.4 turbo, wielu osobom znany, przede wszystkim z problemów z przegrzewaniem się, rozciekającymi się pokrywami zaworów plastikowymi, ale poza tym bardzo fajny, wdzięczny samochodzik. I pierwszy styk z tym autem miałem w wakacje. Z żoną pożyczyliśmy ten samochód i pojechaliśmy nim nad morze. I przyznaję, ten samochód odczarował mi Ople. Przyznaję się, zawsze gardziłem Oplami, bo wkurzało mnie to, że GM robi te silniki i one żrą olej, a GM z tym nic nie robi. I przyznaję, zawsze na te Ople przeklinałem, plułem, nigdy nie chciałem być Oplarzem, a tymczasem stałem się Oplarzem. A co o tym samochodzie mogę jeszcze powiedzieć? Ma sześciobiegową skrzynię biegów, manualną, i generalnie jest w bardzo fajnej kondycji. Tutaj fajny napis, zawsze mi się to podoba. EcoFlex. EcoFlex, bo trzeba pokazać, że ma instalację gazową i to jest bardzo, bardzo dobrze, że ma gaz. Będzie trochę tańszego jeżdżenia, ale też bardzo fajnie na tym gazie jeździ. Różnica jest po prostu niezauważalna. Ja jestem wychowankiem drugiej generacji instalacji gazowej, więc tak dosyć sceptycznie myślę, kurczę, sekwencja, to się pewnie będzie długo grzało, ale o dziwo nie grzeje się długo. W Polonezie byłem przyzwyczajony, że po prostu dosłownie 3 minuty, woda ma 12 stopni, bo tak miałem ustawioną i przełączałem się na gaz. Tu się trochę dłużej przełącza, ale i tak jest bardzo szybko. W ogóle się tego nie zauważa.
Co tu jeszcze mogę o tym aucie powiedzieć? Generalnie ma bardzo fajne wnętrze, przestronne. Ma bardzo duży bagażnik, czyli duży. No w porównaniu do Octavii trójki to wiadomo, że jest mały. Ale generalnie nie ma źle. Nie ma tragedii. Wnętrze też jest spoko. Wkurzało mnie na początku, od razu wam pokażę. Wkurzało mnie kształt deski rozdzielczej, że deska się tak wylewa na ten tunel środkowy. Nigdy tego nie lubiłem, wolałem, jak jest po prostu deska jest osobno, tunel środkowy jest osobno. Tutaj jest trochę inaczej, ale już do tego się przyzwyczaiłem. Też wysoka linia tej deski. Teraz tego nie widać, ale deska jest dosyć wysoka i po prostu trzeba się przyzwyczaić do tego, że ta krawędź deski jest bardzo wysoko. O tamten Citroenek ma dużo fajniej, bo widzę maskę. MG tam widoczne daleko też ma, także widzę maskę. O Polozie nawet nie wspomnę, a tutaj tej maski tak nie do końca widać, bo jest wysoka, wysoka ta krawędź. Przynajmniej tak mi się wydaje, no przyzwyczaiłem się do tego. No i tyle. Samochodzik ogólnie w fajnej kondycji. Właściciel wspomniany bardzo o niego dbał. Wizualnie może nie wygląda super idealnie, ale mechanicznie spoko. Fajnie się tym jeździ. A ja, jak widzicie, muszę zmienić koła na zimowe, bo cały czas stoi na letnich. Tak go odebrałem od właściciela, od Szymonka odebrałem też zimówki. Właśnie te zimówki będę zakładał, są nie najgorsze. Dobra. Kończę, moi drodzy, bo muszę się zabrać do roboty. Nagram może jeszcze coś, jak już będzie. Mam będą przykręcone te koła, może zrobimy jakąś przejażdżkę i nagramy przejażdżkę. Dobra, trzymajcie się.